Hej, siemanko, witajcie, z tej strony Gileon, idę dzisiaj w sklepie 22 marca 2023 roku i to dzisiaj mamy powrót Syphera PK, czyli oczywiście Sypherpk za 1800. Dalej mamy Shugoki za 1200. Dalej mamy Sejmitar Syphera za 800, Mroczny Smok za 500, Spacerek Syphera za 300 i zestaw Syphera PK za 2800. Mi oczywiście pokazuje 4600, bo mam wszystko, a jak nie macie niczego, no to 2800 kosztuje ten zestaw. Samum za 1200, Jatagan za 1200, Chrono za 400, Emblemat za 500, zestaw ponadczasowe piaski za 2000, Dr. Haust za 1500, dwie beczki za 1200, Siorb za 300, As waleczny za 1200, Topór zaprzysiężonego za 500, Śpioch za 1500, wraz tutaj z takim stylem, Dobranocka za 800, Nocny Lot za 800, Drzemka za 500, zestaw Senne Dni za 1700, Szybka Piłka za 1200, Twardziel za 1200, Wielki Trzaskacz za 500, Home Run za 500, Sklaxis za 1500, Kościane Kły za 800, Neonowy Jad za 300, Dżunglowa Zwiadowczyni za 800, Śliski Syren za 2000, Finezyjny Sztych za 800, Kręciołek za 500, Pełny Przechył za 500, Królewska Paletka za 200. No i mamy też powrót skinów, czyli tutaj mundialowych, czyli wybierz style państw lub stwórz własny wygląd, czyli Strażniczka Siatki za 1500, Wielbicielka Wolnych, Potężna Pomocniczka, Koneserka Karnych, Bohaterka Boiska, Mistrz Uwolnień, Strażnik Bramki, Renegat Czerwona Kartka, Tytan Wślizgów, Luminarz Lobów. No i mamy też oczywiście tutaj sprzęt do nich, czyli tutaj zestaw sprzętu Przedpole, czyli tutaj topowe trofeum za 400, buława światowej klasy za 800 i fanowski ferwor za 200. Ocalali z Raccoon City nadal w sklepie, no i nie ma już szafki mamy Benji Fishy. Także co, to by było na tyle. Jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.